No, także witam. Z tej strony Scarlet i mamy znowu Isaaca. I doszedłem do tego The Lamb. Mam to The Lamb. Prawdopodobnie mi się uda je zrobić, mam dosyć fajne itemy. A co najlepsze jest to, mam też I have him. Dlatego. Może odblokujemy dzisiaj jeszcze Apollyona, ale tego nie mam pojęcia. Zobaczymy. Może się uda, może się nie uda. Zobaczymy. Najpierw muszę rozwalić The Lamb, bo to mnie najbardziej dzisiaj interesuje. Dobra, lecimy z tobą. No dobra, ja go jem. Spokojnie. O kurde, tylko nie oberwać, bo ja chcę jak najwięcej HP na... A dobra, on nie żyje. Nie oberwać, powiedziałem, nie? Okej, Victory Lapy. Nie chcę Victory Lapów. I Delirium nie ma opcji, że teraz idę. Nie ma opcji, że idę teraz na Delirium. Nie, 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 nie. Przyjaciele moi kochani, nie. Ale muszę zrobić parę pokoi, bo jednak... Aha, tak. Potrzebuję tego itemu na Mega Satana. Ten item na spacji jest... Oho, Forgotten, super. Nie przypominajcie mi, że teraz mogę go robić. Naprawdę. No i The Fallen, naprawdę. Why are you doing this? Dobra, ten zdech. Leżycie? Miło, dziękujemy. Dobra. O maga. Ja z nim nie walczyłem bardzo długo i to tak mega, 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 mega długo. Próbujemy. Najwyżej zdechnę jak debil. Tylko pamiętać, żeby nie stać przed nim, bo on wali tego śmiesznego Brimstone'a czasami. Rozwalać mu rączki, rączki. Tego frajera zabić. Tego tak samo. Okej, powoli idzie okej. Kurde, dostałem. No i fajnie. No to już mamy problem. Aha. Okej, to pamiętam ten atak. Dobra. Tutaj nie. Fajne jest to, że graficznie te bossy dostały reworka trochę. Ale to już chyba wspominałem. To mi się podoba. Dobra. Ważne. Potem chyba jest ich czterech. Fuck.
Jak dobrze pamiętam, jest ich po tym czterech. O właśnie. Tak jak mówiłem. Super Greedy jest najgorszy chyba. Proszę nie. Błagam nie. Okej, potem jest dwóch aniołków. To wiem, pamiętam niestety. Okej, jeden dead. Ja nie mogę oberwać. To jest najgorsze. Kurde bele. No nie wierzę w to. I nigdy nie umiem ich unikać, no. Nie pamiętam, jak robił. Dobra. Ale mamy tak. Demon Baby, Golden God Achieved. Nie mam pojęcia, za co to jest. The Gate is open. Nie wiem. Czy to jest odblokowanie tych portali tutaj takich? Nie mam pojęcia. Ale teraz mogę robić Forgottena. Nie podoba mi się to. Ale powiem tak. Odblokujemy sobie Lilith. A przynajmniej spróbujemy. Także prawdopodobnie w tym momencie to będzie rolowania troszeczkę, bo wiadomo, jak to jest. Jednak lepsze itemy trzeba na początek trochę zebrać. Tears Up można wziąć właściwie, bo na Azazelu mamy dosyć dobry damage, więc tutaj D6. Och, lipka. D6 bym się pokusił, bo D6 może być fajne. Co tu jeszcze mamy? Black Hearta za darmo, nie ma problemu, dziękuję serdecznie. Dobra, to ich trzeba będzie po prostu zabić szybciutko, żeby mi się kolejni nie respili. Nie będzie to jakoś super łatwe, ale można spróbować. Panu dziękujemy. Oho, jeszcze... O. Nie wiem, jak ja dostałem. Nie powinienem. Ale dobra, mamy zrobione The Lamb na Azazelu. Chyba Demon Baby się za to właśnie odblokowuje? Czy mi się źle coś przypamiętało? Mi się wydawało, że... Myślałem, że jakiś lepszy item za to był, ale dobra. No w sumie nie ma problemu i tak. I tak jeszcze będę sporo robił w tej grze, więc cóż. Będę musiał tego hasza rozwalić niedługo. To jest najważniejsza robota chyba. O, nawet 20 monet mam. Ja wezmę to D6, ono mi się podoba. Ale tego itemu nie roluję za nic w życiu. Nie ma opcji, stary. To jest coś, co się przyda zawsze. In. Super.
Jeszcze przeżył. Kurde, to jest monstro. <laughs> Przyjaciółmi. Stary, proszę przestać. Błagam nie. Please no, brother. Stop it. Right now. Okej. Czy jest coś, co ja mogę jeszcze tu wziąć? Not that much, dlatego raczej idziemy sobie tutaj. O, dwa monstro, super. Jeszcze nie czerwone. Chociaż żeby były małe na przykład, no to fajnie. Na pierwszym piętrze stracić dwa serduszka. Tylko ja tak potrafię. O mój Boże. Wow, uniknąłem? How did I... Aha. Infamy. Już bym stracił trzy serduszka. Widziałem. Nie no, dobry jestem w tą grę. O, no co ja robię? Ja próbuję greed mode'a zrobić, tak? Ja próbuję zrobić greed mode'a. Dobrze idzie. Nieźle się zaczyna. Tam był jeszcze kamień z X-em, ale bomb nie było na tym. Szkoda. Ajajaj, no trudno. Co my tu mamy? Range up. To mi się przyda, nie roluję tego. To będzie bardzo przydatne, ale teraz potrzebuję klucza. Może za darmo będzie? O, jak miło. Wooden Cross! Tak. O, to jest fajne. Jak ktoś nie wie, jak to działa, to to po prostu daje jednorazowe, że tak powiem, o, kurde. Jednorazowe Holy Mantle na piętro. Nie na pokój, tylko na piętro. Dlatego to jest takie Holy Mantle bez sterydów. No, <laughs> nie wiem, jak to nazwać. Znowu tam dostałem, ale śmieszne. Nawet nie wiem jak. No nie, ich nie lubię, one są denerwujące. Ale teraz damage by mi się bardzo przydał, jak mam double shota. W ogóle double shota znerfili teraz w Repentance, on zmniejsza damage. To jest głupie. Znaczy ja rozumiem, bo było OP dosyć bardzo nawet. No ale żeby tak go nerfić. Nie wiem, shot speed upa mógł zmniejszać albo coś, a nie.
A nie, że takie coś. Damage to jest najważniejsza statystyka. Jak tak można? <laughs> Dobra. Tears Up. Z chęcią wezmę. Bo czemu by nie? Jedna bomba na ewentualne rzeczy zawsze się przyda, dlatego robimy to w ten sposób. O nie, no dlaczego wy mi tak to robicie, no. O, Holy Mantle straciłem, super. Leżysz, leżysz, miło. A, i to był boss. <laughs> To był boss. Okej. O nie, dingle. O nie, o nie, was Mam jedno serduszko. Miałbym zero serduszek. Dawno temu. Zginąłbym już dawno temu, gdyby nie moje piękne... Infamy to jest item, który uwielbiam po prostu. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Jak on to przeżył? No przepraszam bardzo. O, huhują. Dlaczego dają mi itemy, których nie mogę wziąć? To mnie ciekawi. Skullbag? Czy ja chcę skullbag? Raczej nie chcę skullbaga. Raczej nic innego mi się na stacji takiego ważnego nie trafi. Oho, fajne, fajne HP, fajne HP, muszę przyznać. Dobra, zobaczmy. Co my mamy dalej? To jest Tears Up. Mogę wziąć. Najmniej szybko ładu. Okej, tam jest kolejny Tears Up. To jest skrzynka, którą z chęcią otworzę i dostanę drugą skrzynkę, w której są dwa klucze. Fajnie. Opłacało się. Ciekawe. Teraz jeszcze ta. Aha, dobra, nie. To już się nie opłacało. Co my tu mamy? To są chyba trzy soul hearty? Pamiętam, dobrze. <clears throat> Fajnie, fajnie, dobra. To jednak się przydało. No, dlaczego na mnie się respią, no? Oszukają. Oszukiści. Jak wy możecie tak robić? God damn it. Nie widziałem go.
Okej. O nie, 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 stary. O nie, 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 nie. Tak to mi nie róbcie. Gdzie jeszcze? Ale że z obu stron się respią? Naprawdę. Unfair trochę. Nawet trochę bardzo bym rzekł. Panie. Co pan robisz? Proszę wyjść. Jasnej i ciasnej. W ogóle prawdopodobnie będę mógł znowu streamy prowadzić. Bo ostatnio, jak wiadomo, nie robiłem, bo mój internet kochał mnie takie bardzo jak ja jego, czyli w ogóle. Przez co nie byłem w stanie z moim uploadem niczego zrobić. Ale chyba już jest normalnie, dlatego może ogarniemy streama jakoś niedługo. Zobaczymy, byłoby miło. Bo w sumie mi też tego trochę brakowało. Bym sobie tak luźno pograł. Także byłoby miło, ale to nie wiadomo, zobaczymy. Możesz w końcu zdechnąć, proszę. Dziękuję. Angel Room, dziękuję, tego chciałem. Trinity Shield czy to? A może coś innego? <laughs> Ho, wiedziałem! Dobrze. Bardzo dobrze. Okej. Range up? Nie. Nie tym razem. Range jest dosyć spoko. Dlatego też jakoś mała różnica. Dobra. O, Eternal Heart, super. Okej. Najgorsze piętro przed nami. Zobaczymy, jak to pójdzie. HP, a wezmę w sumie, bo wiadomo. Trochę mnie to... O, na przykład... Kurde, dobra. Z HP jestem odratowany. To ja sobie wezmę od razu na kolejne piętro klucz. Okej, dobra. To już wiem, co rolować. To już na 100% będę rolował. Okej. Moi koledzy, koledzy. Siup. Coś jeszcze? O ty mały gnojku.
Okej. Ale że jeszcze z góry jeden. Prawda. No, o no, ty. No jumpscary mi robią. Ja rozumiem, że ja Phasmophobię ostatnio nagrywałem i mam zamiar jeszcze niedługo, no ale no bez przesady. Nie pamiętam, co to. Nightlight. A, to to jest. To są dwa itemy na latarkę? Jeden, zaraz. Się coś pomyliło chyba. Dobra, na pewno chcę to Przyjaciele moi. Kurde, nie. To było przypadkowe, dobrze? Nie chciałem tego zrobić. Tak, uwielbiam ich tak robić, to jest tak proste wtedy. O nie ty! Wow, ale ja dopiero Holy Mantle straciłem? No mówisz, mówisz i dostajesz, jak zwykle. Wystarczy, że wykraczysz. O nie ty, I hate you so much. Idziesz pa... Jeszcze drugi, no co jest? No ja przepraszam, ktoś tu upadł na głowę. Jak ja mam go unikać? Przecież ja z nim nigdy tak długo nie walczyłem. Dobra. Okej. O matko. On nie może długo żyć, go trzeba od razu załatwić. No i czemu Devil? Fall Angel. Chyba, że byłby Brimstone, ale nie widzę tu Brimstone'a. A właściwie to mi się może przydać. Ja wezmę sobie Guppy's Paw, bo na walkę z Greedem to mi się bardzo może przydać. No, to być dobry pomysł. Dobra, zrobimy tak. Dajcie mi coś. Frajerzy. Pompę gnity. Dobra, ale wezmę jeszcze w sumie Black Candle, bo jest useful. Żeby nie było jakiejś śmiesznej klątwy na przykład. Curse of the Unknown na gridzie. Na ultra gridzie w sumie. To jest super ultra i to mi daje co, nie pamiętam. Damage up. O, nice. Dobra, to już pamiętam, co mi to dawało. A to jest Tears Up, jeszcze lepiej. Ej, nice. Kurde. I like it. Okej. I jeszcze Halo mi dają, ludzie, to już to jackpot.
Wziąłem klucz. Kurde bele, no nie chciałem. Unikanie pająków to jest tragedia. To jeszcze wy. A wy tu czego? Proszę wyjść. Gdzie? No tak. Wystarczający jest range. Jeżeli mi nie wybucha przed twarzą, to jest wystarczająco dobrze. No i śmieszne ognisko mnie Jedno głupie ognisko mi zdjęło mój kochany trinket. Wlazłem w to przypadkiem. Tak. Wasn't supposed to be. Dobra, ale proszę pana, proszę wyjść. O, jeszcze mi Soul Hearta dało. Dobra, okej. Uznam to za rekompensatę. Proszę mi dać Halo. I need it. Okej, dobra. Ja już jestem ustawiony, ja mogę taki... Ale ciebie to ja nie chcę widzieć tak szybko. Następnym razem zdychaj od razu. No i adversary, no dwa najgorsze bossy mi dało, co jest? What? Jak to tak miało być? W sumie czemu ja tam idę, chociaż pewnie nic nie wezmę. Chyba że będzie Brimstone. Dobra, to ma już więcej sensu. Ale wątpię, no ja takiego farta nie mam. Nie mam takiego farta, żeby... No właśnie. Ale mogę wziąć The Mark. To jest zawsze większy damage. Aż o 3, o kurde. Okej. Okay. Sklep. Ostatnie piętro przed gałganem. Dobra, widzę, że mogę się podleczyć o Soul Heart. What have I done? Trzech mi ich zrespiło. Ale mnie oszukają. Oszukają? Polski. Ja jeszcze nie zdaję matury. <laughs> Not yet. Dobra, nieważne. Ciebie trzeba zjeść. No tak, i trollbomby mi za to dają. Super nagroda. Okej, oni strzelają potrójnie. I remember you. O nie, was nienawidzę. Też bardziej nie znoszę tych, którzy strzelają laserami. No wy też fajni nie jesteście, dlatego proszę wyjść. O Jezu, wy to w ogóle.
To w ogóle ciule jesteście. Ostatni? No to wychodzi. Jeszcze? O Jezus, ze wszystkich stron, no. No fajnie, na mnie się zrespił. Wow, szybko to ładuje. No dobra, lecimy dalej. What? Co on mnie przeskoczył? Co to było? Chłop mnie oszukał. O nie, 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 nie. Ty mi nie respisz tego. You have no permission. No skocz tu. Dobra. I jeszcze drugie mi tam zrespił. Co to było? O nie, o nie, o nie. Stary. Leżysz. Dobra. Niech to leci, dobra. O Steiny. Dobra, przynajmniej to nie jest takie złe, jak takie inne, gdzie... O, fuck. Ja przeczekam. Gdzie się respią jeszcze inne rzeczy, co jest? No, zdechniesz ty? Okej, jeden padł, drugi też. Git. Co my tutaj mamy? Zaraz. To nie jest Abaddon, Abaddonu jeszcze nie mam, dlatego nie mam zamiaru tego brać. Dobra. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam 41 moment, fajnie, to będzie trochę więcej. Wiedziałem. Chociaż dobra, weź to rozwal. Ale nie siebie. O, właśnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Daj mi tu bombę. Rozwal mi to, ja nie mam bomby. No, Grzesiu. Chodź, chodź, kici, kici. O, cip, cip. Dobrze. No i bomby mi dał. <laughs> Co za gnidy. Okej. Mam ewentualnie jak się odratować. 3 schocha. Ja widać, jakim ja jestem debilem w tej grze, tak? Mam nadzieję. Nie robiłem w sumie jeszcze tutaj. Ej, ale szczerze powiedziawszy, na Azazelu jest ciężej. Bez Brimstone'a zwykłego na Azazelu jest o wiele ciężej zrobić tego grida. O wiele prościej się to robi na takim Isaacu na przykład, bo najczęściej... O, fuck my life. Przecież to mnie zabije. Ja nie mogę. Się respią gnojki.
No tak. Ja przepraszam, że ja siedzę cicho, ale z wiadomych przyczyn wolę chwilowo zamilknąć. Jezu, Infamy. Ono mi już 3 HP uratowało. Błagam, jeżeli nie zrespisz z tych śmiesznych serduszkiem, proszę nie resp tych serduszkiem, błagam cię serdecznie. Przyjacielu mój kochany, nie rób tego. Ja wiem, że chcę cię zabić, ale mogę ci oszczędzić cierpienia. Po prostu nie resp tych serduszek. Co? Drugie klucze? Śmieszny jesteś chyba. Stary, co to miało być? Ja przepraszam, czuję się oszukany. Dawaj tą monetę. Straciłem 8. 9 monet. Chyba. I said don't resp this you little... Co mnie trafiło? Przepraszam. What? Co to za tornado? Ale Azazel jest zrąbany, no. No lecz się jeszcze, śmieszne. No tak! Więcej poproszę, więcej prosimy, więcej. Pff. Gościu, ja nie mówiłem na poważnie. No bez przesady. Ktoś się ewidentnie pomylił w obliczeniach. Leżysz. I said dead. No. Jezus Maria, zawołam się zaraz. O, Matko Święta. Dobra. Mamy Lilith. Jest git.
192 monety. Guppy's Paw mi uratowało grę prawie. Prawie. Znaczy no dobra, jeszcze bym przeżył. Ale i tak, to jest masakra. No dobra. Mamy Lilith. Mamy na Azazelu zrobione bardzo dużo rzeczy. I teraz zobaczymy, czy następny odcinek to będzie próba zrobienia hasza Azazelem, czy po prostu kompilacja moich prób robienia Forgottena. Ale prawdopodobnie nie będzie to kompilacja, bo będę musiał je jeszcze zmontować. Nagranie to jedno, ale zmontowanie to już drugie. Nie mam pojęcia, jak to pójdzie. No dobra, no zobaczymy. Ten odcinek jak na Isaaca jest wyjątkowo krótki z tego, co widzę. Ale mi to pasuje, nie ma problemu. Takie krótsze też są potrzebne. Także spoko. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach. Ten odcinek był dosyć spoko, udany nawet. Więc, no, tak jak mówię, widzimy się w następnych filmach. Prawdopodobnie niedługo zobaczymy. I hej.